Cześć moi drodzy, z tej strony Roxana. Chciałabym się Wam pochwalić moim ostatnim zakupem z firmy Lavello. Jest to taki piękny zlew wraz z czarną baterią i z przepięknym czarnym dozownikiem do płynu do mycia naczyń. Jak widać, zlew prezentuje się wyśmienicie, jest idealny, idealnie dopasowany do mojej kuchni, ponieważ kolorystyka jest to również w kolorze czarnym, a na rynku jest ciężko znaleźć porządny zlew właśnie w tym kolorze. Zlew użytkuję już od czterech dni, jest bardzo głęboki, dzięki czemu możemy zmywać naczynia różnej wielkości. Po tych czterech dniach mogę śmiało powiedzieć, że zlew nie rysuje się, nie zostają na nim smugi, po prostu wygląda, jakby był nowy cały czas. Jeżeli zastanawiacie się nad kupnem zlewu do Waszego mieszkania bądź domu, polecam szczerze tą firmę.